Siemano, Tomb, wystudzony temperament. Jesień tego roku mój album S B M Label. Pozdro szpaku. Daily Grind, robimy to. Nie było mnie w chuj lat przez twojego idola, synku. Nie mogłem wyjść mu z łba, tak się we mnie zakochał, synku. Na dół lecisz pół dnia dzisiaj z mojego spota, synku. A dziś przyjdzie mój czas i to o własnych nogach, synku. By- Byku nie płynął tu tak grom w raju. Byku nie widzi tu wad rząd kraju. Byku na imię król mam od rapu, bo sprowadziłem twój skład do paziów. I skoro tyle tu dam są w szachu, bo co ty byś mógł dać chłopaku? Chyba żebyśmy już mogli skminić twój fałsz dość czasu. Nie, nie, nie noszę w sobie już zbędnych emocji. Tak duży w rapy, że aż góry poszli raperzy, żeby się przyzwyczaić trochę do tej wielkości. Nie ma takiego drugiego jak ja. Właśnie dlatego ja jeszcze rap gram. Zdarzyć teksty złe się mogą, choć mi się nie zdarzyło jeszcze słowo. Choć nie robi ze mnie kogoś, że jak nie rozjebie, nie jestem sobą. I Oktopus nie dotrzymałby dziś mi kroku. Nie słuchałem mamy, żeby nie brać nic od obcych. Stąd wziąłem ten styl z kosmosu. Każdy może grać rapa, takiego nikt. Nie dobijaj się wszędzie, już przecież masz tu zamknięte drzwi. Mam w dupie plecy ich i skrzydła kłydziób i cztery łby. Bo chcę być kotem, jakim kurwa tu jeszcze nie był nikt. Pytają się mnie, Tomb, czy twój rap z miejsca coś ruszy? Ja odpowiadam, ziom, on jest na pierwszym, nie musi? Mówią, że tu konkurencja, no to wcale nie śpi? No to w takim razie taki rap, no to nigdy im się nawet nie śnił. Składam liniami, ja ich jak origami, stary, na jednej nodze czary robię tak jak dom baby Jagi. Weź nawet w ogóle nie startuj, jest na mnie trochę pojazdów, lecz nie może to do mnie dotrzeć, nie macie do mnie podjazdu. Ja tak lecę to czary, co jest cięte o rany, a potem to nawet i moja własna matka też drze się o stary. Na polskich raperów to się patrzę tak jak na dziewicę no homo, bo każdy z nich jak tego słucha to piszy i ciągle ma pizdę sklejoną. Jej!